Siemano, dziś relaksujemy się po robocie, a jutro jedziemy na plan zdjęciowy do nowego serialu Julka w siedzibie T V N u.
Dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na parę pytań, które od was dostaliśmy drogą mailową. Gdzie ty kurwa dałeś pytania?
Nie wiem.
O stary! Jak to zrobiłeś? Bajer. Nauczysz mnie tego potem.
Okej, okej.
Fajnie. Ale nie, poważnie, jak to zrobiłeś?
Okay.
Mm, to Kamil, pytanie dla ciebie pierwsze będzie. Co mi tam? Yy, powiedz naszym widzom, kiedy będzie montaż na skateparku na Prądniku?
Wiecie co, wydaje mi się, że w najbliższym czasie, kiedy będziemy na parku, na pewno weźmiemy ze sobą sprzęt i nagramy jakiś materiał.
No i chyba tyle, nie?
No, nie widzę więcej.
Co tu więcej mówić?
O, Jakubie. Czy uważasz, że posiadanie kobiet w naszym wieku jest okej?
Wiesz, ciężkie pytanie. Wydaje mi się, że na miłość nie ma jakiejś specjalnej granicy wiekowej. Jeśli ktoś się zakocha w wieku piętnastu lat, to będzie wtedy zakochany. Jeśli ktoś się zakocha w wieku dwudziestu pięciu czy trzydziestu lat, no to wtedy będzie, prawda? Także nie wiem, chyba więcej nic na ten temat nie mam do powiedzenia. O, Kamil, ciekawe pytanie dla ciebie. Mężczyźni muszą kupować kwiaty kobietom, a co kobiety powinny kupować mężczyznom?
O, widzisz. Wydaje mi się, że powinno być to piwo.
Piwo. Bezapelacyjnie piwo. Prawda? Myślę, że jednak, kurczę, lepiej jest zamiast kwiatucha dostać zimny browar w kuflu.
No.
Podany na tacy, nie? To dawaj jakieś pytanko mi teraz.
Które to było? Hmm. O, dobra. Dlaczego kobiety tak bardzo boją się sportów ekstremalnych?
Wiesz, pewnie to przez to, że kobiety to z natury płeć piękna, delikatna. Yy, jeśli dziewczyna potrafi się stroić pół dnia na imprezę, to równie dobrze pół tony może sobie wypieprzyć jakiegoś pudru na ranę. Bardzo jej to będzie przeszkadzało, a my tego praktycznie w ogóle nie zauważamy. Także dziewczyny, jeśli się obijacie, to uwierzcie, że nam to nie przeszkadza, bo to jest rzecz naturalna, że ktoś ma siniak czy otarcie.
Dokładnie. No dobra.
Kamil, jakieś pytanko będziesz chciał?
Oczywiście.
Dobra, dobra. Hmm. O! Pokażcie na jednym ze swoich filmików, co aktualnie dzieje się z młodzieżą na skateparku. Yy, i czy według was jest to w porządku?
O, widzicie? Wydaje mi się, że odpowiemy na to pytanie w najbliższym materialu, materiale, którym nagramy na Prądniku.
No, myślę, że teraz nie ma sensu się na ten temat roz, rozpowiadać, no bo no nie mamy materiału, tak? To by gdzieś w tym rogu pojawił się taki fajny, mały ok, yy, wyświetl, chmurka wyświetlacz, który by pokazał właśnie materiał nagrany gdzieś tutaj, prawda?
Chmurka.
No ale niestety nie mamy owego materiału, także będzie to w następnym odcinku. Kurczę, Kamil, ja jestem trochę zastany osobiście. Co ty na jakieś pięciosekundowe party?
Okej.
A teraz liść ma rządzi. Kurwa, zgrzałem się.
Kurwa, ja też.
Dobra, wracajmy do pytań.
Dobra, czemu nie? To dawaj teraz jakieś pytanko ty dla mnie.
Na czym to stanęliśmy?
A wiesz, sam nie wiem, trochę kurczę tańczyliśmy z pięć sekund na bidę.
O dobra. Jakubie. Czy picie piwa w miejscu publicznym z umiarkowaną ilością jest dobre czy złe?
Wiesz, ja osobiście lubię pić piwo, nie ukrywam tego, potrafię go wychłoptać tony, hektolitry. Jednak gdybym miał dziecko i szedłbym z dzieckiem przez park i zobaczył jakiegoś pieprzonego degenerucha, który siedzi na ławce i, że tak powiem, chleje browar, to nie byłbym zadowolony tym widokiem. Nie chciałbym, żeby po prostu dzieci oglądały taki widok, także wydaje mi się, że jednak lepiej to piwko sobie wypić spokojnie w domu, czy też w knajpie, bo no,
A czy zgadzasz się na to, żeby policja ingerowała w to?
wydaje mi się, że tak. Dla mnie osobiście nie jest jakąś super przyjemnością siąść na ławce, kurczę, przy ludziach i po prostu pić piwo. Dla mnie to jest bardzo trunek dostosowany do okoliczności, do klimatu, w którym się go spożywa, prawda? Knajpka, obalanie czegoś, nie wiem, urodzinki czy coś, także wydaje mi się, że ten zakaz jest okej, bo wiadomo, niektórzy by się stosowali i jednak pili to piwo w jakichś bardziej oddalonych, niepublicznych miejscach, no ale jednak większość typu tutaj, prawda, nie chcę obrazić grupy społecznej dresów, ale myślę, że oni najbardziej się nie stosują do tego.
Mhm, dobra.
No. Pytanko, pytanko, Kamil, pytanko. Hmm. Yy, dorośli ludzie uważają nas <clears throat> za śmieciarzy. Jak myślisz, dlaczego?
Wiesz co?
Że przerwę ci, sprostuję pytanie. Nas jako ludzi aktywnych yy, sportowo pod względem ekstremalnym, prawda? Rolki, hulajnoga, nie wiem, deska B M X.
Rozumiem. Wydaje mi się, że to dlatego, iż dużo ludzi z naszej, z naszej grupy nie umie się zachować po prostu w miejscach publicznych, zostawiają śmieci, przeklinają.
To fakt. No i potem są stereotypy, jakie są, no nie?
No właśnie.
Dokładnie.
Jakieś pytanko chcesz, tak?
No, czemu nie? Jak coś jeszcze mamy, to dawaj, rozkręciłem się.
No widzisz, to teraz będziemy mieć bardzo interesujące pytanie.
Mhm.
Co powinno się zrobić, żeby być dobrym człowiekiem?
Trochę mnie zgiąłeś tym pytaniem, powiem ci szczerze. Żeby być dobrym człowiekiem, tak? To też zależy, w jakim kontekście to dobro jest przez ludzi odbierane. Ja na przykład uważam, że jeśli nikomu nie wadzę, żyję sobie w swoim własnym wyimaginowanym świecie, nie uczęszczam do... kurczę, wróć, nie udzielam się jakoś specjalnie, nie wiem, w bójkach, czy nie jestem żadnym kibolem, nie maluję po murach, no to wydaje mi się, że dla społeczeństwa jestem dobrym człowiekiem jako tako, ponieważ nie jestem jakąś konkretną przeszkodą, którą trzeba pokonać, prawda? No, usuwam się z drogi.
No rozumiem. Dobra, coś tu mamy dla ciebie jeszcze ciekawego.
Czy według ciebie kobiety, kobiety dobrze wyglądają z papierosem i czy pasuje do nich przeklinanie?
Hmm. Wiesz co, bardzo kontrowersyjny temat wybrałeś. Przeklinanie na pewno nie. Wiadomo, kiedy jakaś kobieta, no często ludzie się wkurzają, prawda? Także kiedy się jednak bardzo zdenerwuje, no to wypada, no nie ukrywajmy, wypada powiedzieć kurwa mać, albo ja pierdolę, no nie? Ale w jakiejś znaczniejszej części wypowiedzi jednak dla mnie to jest takie bardzo niekobiece, niesubtelne. Kobieta dla mnie z natury powinna być jednak subtelna.
I słodka.
I słodka, dokładnie. A co do papierosów, ja osobiście bym nie chciał mieć dziewczyny, która pali. I nie mam, z czego się bardzo cieszę, ponieważ nie pali. Yy, także, no tyle osobiście. Nie wiem, ty byś chciał mieć taką dziewczynę? Która pali?
Wiesz co?
Od czasu do czasu tak, no nie, ale...
Nie. Od czasu do czasu nie widzę o, przeszkód, żeby zapaliła, ale to nie jest to.
Dokładnie, ale jednak w nałogu to nie jest to. Nie.
Dobra.
Także chyba tyle. Jest tam coś jeszcze ciekawego dla ciebie?
Jest chyba jedno pytanko.
O, odpo- o ostatnie pytanko. Uważaj. Yy, dziewczyny typu Lance. Dobre czy złe?
Wiesz co? Wydaje mi się, że nie miałbym nic przeciwko poznania jakiejś takiej dziewczyny, ale teraz musiałbym odpowiedzieć na pytanie, czy chciałbym ją poznać po prostu, jeżeli za bardzo próbowałaby się popisać.
Mhm. Mhm. No dokładnie. Dla mnie to, dla mnie jednak bez sensu jest, kurczę, udawać kogoś, kim się nie jest. No nie, nie wiem, ubierać w lansiarskie ciuchy D C, buty sześć rozmiarów za duże, bo są skate'owe, mają wielki język czy coś, także dla mnie to nie jest ta droga.
Właśnie. Rozumiem. No. Mhm.
Także z pytań tyle, nie?
Tak.
No.
Chcieliśmy też pozdrowić człowieka, który bacznie śledzi nasze poczynania w internecie.
Tak, Frugo, ciebie pozdrawiamy. Yy, no i co tam jeszcze?
Nie no, wydaje mi się, że to na dziś będzie tyle.
No dzisiaj chyba tyle, dokładnie. Wiecie co, jutro yy, postaramy się zmontować jakiś klip. Może nam się uda na planie filmowym. Jednak nie sądzę, czy, czy, czy dokładnie, czy pozwolą nam wyciągnąć w ogóle kamerę u nich, ale bądźcie pewni, że zrelacjonujemy jutrzejszy dzień.
Pozwolą nam na coś takiego.
I, no i będzie co opowiadać.
No i trzymajcie za nas kciuki.
Dokładnie. No, to trzymajcie się, tyle. Dzięki.
Na razie.